Kochani, zastanawiałam się bardzo długo, dokąd pojechać na weekend i szczerze mówiąc wybrałam miejsce, nad którym bardzo długo zastanawiałam się, czy to jest dobry punkt. Zazwyczaj jeżdżę do hoteli, gdzie właściwie wszystko mam podane, moje życie upływa wygodnie i komfortowo. Natomiast tym razem wybrałam totalnie inny obiekt. Były to dwa domy, mianowicie chodzi mi o obiekt Stodoły Slow. W ogóle strasznie długo zastanawiałam się nad tym, skąd jest nazwa Stodoły Slow. Oczywiście jak przyjechałam, to absolutnie wszystko się wyjaśniło. Stodoły, dlatego że architektonicznie projekt jest przygotowany właśnie w tym kierunku. Natomiast slow, dlatego że ja osobiście przeżyłam absolutne, totalne i całkiem po prostu slow. Odpoczęłam, nabrałam energii, moje dzieci się wyszalały na łonie natury, ponieważ obiekt znajduje się w mega magicznym miejscu. Jest to pod Krynicą Górską. Las, łąka, no naprawdę więcej nic do szczęścia nie trzeba. Tym razem postawiłam faktycznie na to, żeby ten obiekt odbiegał od tych pozostałych, tak, czyli obiektów hotelowych. Warto było, bo człowiek może naprawdę przystopować, zjeść w piżamie śniadanie, wyjść w szlafroku na taras i nikt nie wytyka cię palcami tak naprawdę. Moje dzieciaki były zachwycone, bo zaraz po otworzeniu oczu zbiegały na dół, na parter domku, huśtały się na świetnym fotelu bujanym. No po prostu nic im więcej nie trzeba było do szczęścia. Oprócz tego świetne rozwiązania, jeśli chodzi o różne skrytki i zakamarki w tych domach. Moje dzieci spędziły praktycznie pół pobytu pod schodami, ponieważ była tam otwierana szafa, miał materace pełno poduch. Co jest fajnym tematem, który pojawił się tam i o który zadbali przede wszystkim właściciele, to wyposażenie tego domu. Prawda jest taka, że ja kierując się kiedyś swoimi przygodami wcześniejszymi, wiedziałam, że jadąc do domu muszę pozabierać cały bagażnik rzeczy. No, popakowałam ich trochę, ale nie da się ukryć, że absolutnie nie były mi potrzebne. Były wszystkie akcesoria dla dzieciaków. Między innymi była to zastawa dla dzieciaków plastikowa, była to podkładka do kibelka, kolorowa pościel, zabawki, mnóstwo gier. Moje dzieci oszalały, jak tam weszły. Ja oczywiście też. I prawda jest taka, że wypoczęłam na maksa, a co najważniejsze, poczułam mega slow. Także jeżeli chcecie jechać z dzieciakami, to jest właściwe miejsce. Moi drodzy, największą zaletą tego miejsca jest tak naprawdę to, że nie ma tam zbyt wielu atrakcji. Człowiek może wypocząć, nie jest absorbowany wieloma czynnikami zewnętrznymi, nie ma tam siłowni, tłumu ludzi, jest po prostu spokój, więc dla mnie to jest absolutnym plusem tego miejsca, dlatego jeżeli chcecie odpocząć i przeżyć prawdziwe slow, to jest idealne miejsce. Jest to zupełnie co innego niż hotel, ale to jest wielki plus. Absolutną zaletą tego obiektu jest też zagospodarowanie zewnętrzne.
Dzieciaki miały ślizgawki, domek do zabaw, kręgle plastikowe, naprawdę dużo akcesoriów, którymi mogły się bawić i na którym upłynął im czas. Absolutny plus tutaj za donoszenie pysznych ciast do kawy o poranku, ciepłych, gorących, po prostu smakowitych. Co prawda moja waga skoczyła przynajmniej o 2 kilo, ale chyba to dobry objaw, także tutaj szacunek. W ogóle nie zapomniałam o tym powiedzieć, a co jest najważniejsze, kiedy przyjechaliśmy wieczorem, czekał na nas gorący, wypieczony świeżo chleb. Zaczarowali mnie tym. Także tutaj chapeau bas, bo nie spotkałam się z tym nigdzie indziej. Co ważne też, ekspres do kawy, który jest na miejscu w domku, więc spokojnie możemy liczyć na to, że wypijemy naprawdę dobrą kawę. Kolejnym punktem, na który zwróciłam uwagę, był worek, który wisiał zaraz przy wejściu. Absolutny czad. Właściciele go powiesili i napisali na nim, że jeżeli chcesz przeżyć prawdziwe slow, to wrzuć tam telefon. Uwierzcie, że można odpocząć, można tam wrzucić telefon. Pierwszymi osobami, które skorzystały z niego, były nasze dzieci tak naprawdę. Podeszły do każdego gościa, który znajdował się w domku, poprosiły o telefony i zamknęliśmy naprawdę ten worek na całe 2 dni. Było przesympatycznie, spędziliśmy czas sami ze sobą tak naprawdę. Punkt obowiązkowy w miejscu Stodoły Slow to jest wyjście na spacer i poobcowanie z przyrodą. Dzieci były zachwycone, myśmy byli zachwyceni. Oczywiście pogoda nam wtedy dopisała, więc automatycznie nasza radość z tego pobytu się podwoiła. Jeżeli zastanawiacie się jeszcze, czy warto pojechać w to miejsce, to ja Wam mówię, że absolutnie warto. Ja i moja trójka dzieci wystawiamy im rekomendacje na piątkę z plusem. Bierzcie telefony w dłoń i dzwońcie.